Przez pięć lat opłacałam rachunki i zapewniłam ojcu dom, w którym mógł spędzić ostatnie lata życia. Aż pewnego dnia, gdy jego koniec zbliżał się nieuchronnie, pojawiła się moja siostra, ta sama, której nie widzieliśmy od wielu lat. Nie miała wyrzutów sumienia ani skruchy za to, co zrobiła. Nie wróciła po to, by się pojednać, ale by odebrać swoją część spadku. Zażądała, abym sprzedała dom, aby mogła dostać należne jej pieniądze. Nie miała jednak pojęcia, że ten dom należał do mnie. Gdy to zrozumiała i uświadomiła sobie, że nie dostanie nic. Nigdy nie zapomniałam dnia, w którym Zofia odeszła. Wyszła z domu z uśmiechem na twarzy, walizką w ręku i obietnicą, że już nigdy nie wróci. Ta rodzina tylko mnie ogranicza, to były ostatnie słowa, jakie od niej usłyszałam. Mój ojciec stał w progu, patrząc w stronę drogi, jakby liczył, że się rozmyśli. Ale ona się nie rozmyśliła. A ja zostałam. Od tamtej chwili dom wydawał się większy i bardziej pusty. Z czasem zrozumiałam, że jej nieobecność nie była tylko fizyczna. Była pustką w sercu mojego ojca. Nigdy o niej nie mówił, ale widziałam ciężar, jaki nosił w oczach. Czasami, gdy myślał, że nie patrzę, znajdowałam go siedzącego w fotelu, trzymającego w dłoniach stare zdjęcie Zofii z dzieciństwa. Nigdy jednak nie wypowiedział jej imienia na głos. Kiedy zmarła nasza matka, ojciec się załamał. Mężczyzna, którego znałam jako silnego i stanowczego, stał się kruchy. Jego zdrowie zaczęło się gwałtownie pogarszać. Nie wahałam się ani chwili, to ja przejęłam wszystkie obowiązki. Opłacałam rachunki, zajmowałam się nim, spędzałam nieprzespane noce u jego boku, towarzyszyłam mu w wizytach u lekarzy, martwiłam się każdego dnia. Byłam z tym wszystkim sama. Nie było łatwo. Całe dnie pracowałam, a wieczorami wracałam do domu, by się nim zająć. Nauczyłam się zarządzać pieniędzmi jak nigdy wcześniej. Każda zarobiona przeze mnie złotówka trafiała na opłaty, na leki, na życie. Zrezygnowałam z podróży, z kolacji w restauracjach, z nowych ubrań. Podczas gdy moi rówieśnicy budowali swoje przyszłości, ja trzymałam w dłoniach rozpadające się kawałki mojej własnej. A potem, gdy zrozumiałam, że życie w wynajmowanym mieszkaniu zawsze będzie niepewne, podjęłam decyzję, która zmieniła wszystko, kupiłam dom. Zrobiłam to dla niego. Żeby nigdy nie musiał się martwić, że pewnego dnia ktoś każe mu się wynosić. Pracowałam dwa razy więcej, negocjowałam, oszczędzałam każdy grosz, aż w końcu udało mi się zapłacić pełną kwotę. Gdy podpisywałam akt własności, poczułam ulgę pomieszaną ze skrajnym wyczerpaniem. Dom należał do mnie. Ale gdzieś w głębi duszy czułam, że nadal należy do mojego ojca. Lata mijały. Stawał się coraz słabszy, coraz bardziej zmęczony. Śmierć powoli się do niego zbliżała, a każdy wspólnie spędzony dzień był cichym pożegnaniem. I wtedy zadzwonił telefon. Zdziwiłam się.
Było już po dziewiątej wieczorem, a o tej porze nikt do mnie nie dzwonił. Odebrałam bez zastanowienia. Maja? Natychmiast rozpoznałam głos. To była Zofia. Czas na chwilę stanął w miejscu. Przez lata zastanawiałam się, czy kiedyś wróci. Czy kiedykolwiek poczuje wyrzuty sumienia. Czy w ogóle jeszcze pamięta, że istnieje? Pamiętała. Ale nie tak, jakbym tego chciała. Słyszałam, że tata jest w złym stanie. Jej słowa zacisnęły mi żołądek w supeł. Nie było w nich troski. Nie było tęsknoty. Było tylko stwierdzenie faktu. Jakby mówiła o pogodzie. Dlaczego cię to obchodzi, Zofia? Zapytałam, starając się ukryć drżenie w głosie. Zapadła zbyt długa cisza. A potem, tonem, który zmroził mi krew w żyłach, powiedziała coś, co wszystko mi uświadomiło. Musimy porozmawiać o domu. W tej jednej chwili wiedziałam. Nie wróciła z żalu. Wróciła dla pieniędzy. Tamtej nocy prawie nie zmrużyłam oka. Telefon od Zofii wciąż rozbrzmiewał w mojej głowie. Przez lata przekonywałam samą siebie, że moja siostra była zamkniętym rozdziałem mojego życia. Odeszła bez oglądania się za siebie, bez jednego telefonu, bez kartki urodzinowej dla naszego ojca. A teraz, nagle, chciała porozmawiać o domu? Znałam Zofię zbyt dobrze, by wierzyć, że ta rozmowa była wyrazem troski. Nigdy nie obchodziło jej nic poza nią samą. Następnego dnia, jakby miała prawo pojawiać się i znikać z mojego życia, kiedy tylko jej się podobało, stanęła w moich drzwiach. Otworzyłam je i zobaczyłam kobietę, która, mimo upływu lat, wciąż nosiła na twarzy tę samą wyniosłą minę. Jej włosy były idealnie ułożone, ubrania eleganckie, makijaż bez skazy. Ja natomiast stałam tam w starym dresie, ze zmęczoną twarzą po nieprzespanej nocy. Różnica między nami nigdy nie była tak wyraźna. Maja! Ależ się zmieniłaś. Uśmiechnęła się, jakby między nami nie było przepaści. Skrzyżowałam ramiona. Czego chcesz, Zofia? Przewróciła oczami, jakbym przesadzała. Przynajmniej pozwolisz mi wejść. Poczułam, jak ściska mi się żołądek. Część mnie chciała trzasnąć jej drzwiami przed nosem, ale spojrzałam do środka i zobaczyłam ojca siedzącego w fotelu, uważnie przyglądającego się całej scenie. Jego oczy lśniły od łez. Zawsze pragnął, by Zofia wróciła, nawet jeśli nigdy tego nie przyznał. Przełknęłam gniew i odsunęłam się na bok. Szybko. Weszła do środka, jakby nigdy nie odeszła. Jej wzrok przebiegał po pokoju, oceniając wszystko wokół, jakby próbowała przypomnieć sobie miejsce, w którym dorastała. Ale widziałam to na jej twarzy, to nie była nostalgia. To była kalkulacja. Usiadła na kanapie jak nieproszony gość, zakładając nogę na nogę z irytującą swobodą.
Mój ojciec patrzył na nią w milczeniu, pełen emocji, podczas gdy ona nie okazała choćby cienia skruchy. Jak się czujesz, tato? Zapytała tonem tak wymuszonym, że aż mnie mdliło. Odpowiedź nie nadeszła od razu. Staro. To było wszystko, co opowiedział. Na ułamek sekundy dostrzegłam na jej twarzy cień zakłopotania, ale szybko odzyskała swoją wyniosłość. I wtedy dotarła do sedna sprawy. Maja, przejdźmy do rzeczy. Wiem, że tata nie ma już wiele czasu. Poczułam, jak moje dłonie zaciskają się w pięści. I co to ma z tobą wspólnego? Westchnęła, jakbym była nierozsądna. Chcę mojej części domu. Powietrze uszło z moich płuc jak po ciosie. Spojrzałam na ojca, oczekując reakcji, ale on tylko opuścił głowę. Jakby wiedział, że to się wydarzy. Jakby od zawsze spodziewał się, że w końcu Zofia pozostanie sobą. Pochyliłam się do przodu, mówiąc cicho i opanowanie. Zniknęłaś na lata. Nigdy nie pomogłaś. To ja opłacałam wszystkie rachunki, opiekowałam się tatą, sama utrzymywałam ten dom. A teraz, nagle, wracasz i chcesz część czegoś, co nigdy do ciebie nie należało? Wzruszyła ramionami. Jestem jego córką tak samo jak ty. To moje prawo. Prawo. To słowo przeszyło mnie jak ostrze. Nie przyszła nas zobaczyć. Nie czuła winy. Nie żałowała. Dla niej to był tylko interes. Chciałam krzyczeć. Wyrzucić z siebie całą złość, wszystko, co przeszłam. Ale wtedy pojawiła się w mojej głowie jedna myśl. Ona nie wiedziała. Nie wiedziała, że ten dom należy do mnie. A kiedy się dowie, zostanie z niczym. Zofia patrzyła na mnie, jakby już wygrała. Jakby ten dom był nagrodą, którą odzyska bez najmniejszego wysiłku. Czułam, jak krew we mnie wrze, ale wzięłam głęboki oddech. Chcesz swoją część domu? Zapytałam głosem zbyt spokojnym jak na kogoś, kto był o krok od wybuchu. Skrzyżowała ramiona, wyraźnie zadowolona. To byłoby sprawiedliwe, Maja. Jestem taką samą córką naszego ojca jak ty. Ten dom to nasze dziedzictwo. Nie możesz po prostu mnie wykluczyć. Jej bezczelność sprawiła, że parsknęłam śmiechem. Ale nie był to śmiech radości. Był suchy, pełen niedowierzania. Gdzie była, kiedy rachunki piętrzyły się na stole? Gdzie była, kiedy musiałam wybierać między kupieniem jedzenia a leków dla naszego ojca? Spojrzałam jej prosto w oczy. Sprawiedliwość. Chcesz mówić o sprawiedliwości? To powiedz mi, Zofia, gdzie byłaś przez ostatnie pięć lat? Kiedy nasz ojciec potrzebował kogoś, kto zabierze go do szpitala? Kiedy nie miał siły wstać z łóżka? Kiedy spędzałam bezsenne noce przy jego boku, modląc się, żeby nie umarł? Gdzie byłaś, kiedy musiałam pracować po godzinach, żeby utrzymać ten dom?
Westchnęła z irytacją. Maja, proszę cię. Nie przyszłam się kłócić. Wiem, że opiekowałaś się tatą i doceniam to. Ale to nie zmienia faktów. Ten dom należy do niego. A kiedy go zabraknie, obie mamy do niego prawo. Nie chcę niczego więcej, tylko tego, co mi się należy. Powiedziała to z taką pewnością, że miałam ochotę krzyczeć. Ona nie wiedziała. Widziałam w jej oczach, że wciąż wierzyła, iż ojciec jest właścicielem domu. Że gdy odejdzie, sprzedamy wszystko i podzielimy się pieniędzmi. Naprawdę sądziła, że wyjdzie stąd z czymś. Wzięłam głęboki oddech. A co chcesz zrobić ze swoją częścią, Zofia? Uśmiechnęła się, jakby w końcu docierało do mnie jej stanowisko. Sprzedać, oczywiście. Ten dom jest wart dużo pieniędzy. Mogłabym kupić mniejsze mieszkanie, zacząć od nowa. W końcu to nie moja wina, że mnie tu nie było. Życie się potoczyło, rozumiesz? Ale teraz wróciłam. I chcę to, co moje. Naturalność, z jaką to powiedziała, sprawiła, że ścisnęło mi się gardło. Mój ojciec siedział obok, słuchając każdej jej wypowiedzi, ale ona zdawała się w ogóle tego nie zauważać. Nie zapytała, jak się czuje. Nie okazała choćby odrobiny emocji na widok jego bladej skóry, zmęczonych oczu, osłabionego ciała. Obchodziły ją tylko pieniądze. Powoli wstałam. Rozumiem. Chcesz, żebym sprzedała dom, żebyś mogła wziąć swoją część i żyć sobie wygodnie, bez najmniejszego poczucia winy za to, co zrobiłaś. O to chodzi? Uśmiechnęła się, jakby cieszyło ją, że w końcu zaczynam rozumieć. Dokładnie. Wiem, że to zrozumiesz, Maja. Nie musimy robić z tego wojny. Wojny. Gdyby tylko wiedziała. Wypuściłam powietrze powoli, tłumiąc gorzki śmiech, który cisnął mi się na usta. A potem, z największym spokojem na świecie, spojrzałam jej prosto w oczy i powiedziałam. Zofia, myślę, że powinnaś usiąść. Bo jest coś, o czym powinnaś się dowiedzieć. Zmarszczyła brwi, zdezorientowana. Nie miała pojęcia, co ją czeka. Pewność siebie Zofii zaczęła się chwiać, gdy zauważyła, że nie jestem zdenerwowana. Nie błagałam, nie kłóciłam się. Byłam spokojna. I to ją zaniepokoiło. Co? Zapytała podejrzliwie. Mój ojciec, dotąd milczący, uniósł swoje zmęczone oczy na mnie. Wiedział, co zamierzam powiedzieć. Widziałam w nim smutek. Nie z powodu samej prawdy, ale przez rozczarowanie, które nieuchronnie miało nadejść. Pochyliłam się lekko do przodu, nie odrywając wzroku od Zofii. Myślisz, że ten dom należy do taty? Mrugnęła, zniecierpliwiona. Oczywiście, że tak. Zawsze tu mieszkał, to zawsze był dom naszej rodziny. Pokręciłam powoli głową.
Nie. Zofia zmarszczyła brwi. Co? Westchnęłam, przygotowując się na uderzenie. Ten dom nie należy do taty, Zofia. Zrobiłam krótką pauzę, pozwalając słowom wsiąknąć. Należy do mnie. Zapadła ogłuszająca cisza. Zofia za kilkakrotnie, jakby potrzebowała chwili, by przetworzyć to, co usłyszała. Potem zaśmiała się nerwowo. O czym ty mówisz? To nie ma sensu. Skrzyżowałam ramiona. Ma, i to bardzo. Kiedy ty byłaś zajęta swoim życiem, ja byłam tutaj. Płaciłam każdy rachunek. Walczyłam, by utrzymać ten dach nad naszymi głowami. A kiedy zdałam sobie sprawę, że wynajem może nas wyrzucić na ulicę, podjęłam decyzję. Pracowałam, oszczędzałam, odkładałam każdy grosz i kupiłam ten dom. Za własne pieniądze. Jest na moje nazwisko. Wyraz twarzy Zofii zmienił się natychmiast. Wstrząs był widoczny, ale szybko ustąpił miejsca niedowierzaniu. Nie. To niemożliwe. Spojrzała na naszego ojca, szukając potwierdzenia. Ale on tylko spuścił głowę. Nie zaprzeczył. Widziałam, jak prawda powoli do niej dociera. Jak jej twarz błędnie, gdy uświadamia sobie, że nic tu na nią nie czeka. Kłamiesz. Jej głos był drżący, ale wciąż uparty. Zrobiłam krok w tył, podeszłam do szuflady i wyjęłam kopertę. Akt własności. Położyłam go na stole i przesunęłam w jej stronę. Przeczytaj. Zawahała się. Jej dłonie lekko drżały, gdy wzięła dokument i zaczęła przesuwać wzrokiem po tekście. Im dalej czytała, tym bardziej rozszerzały się jej oczy. Nie musiałam nic więcej mówić. Wszystko było tam, czarno na białym. Zofia rzuciła papiery na stół, jakby paliły jej dłonie. Po raz pierwszy zabrakło jej słów. To niemożliwe, wyszeptała, oszołomiona. Po prostu patrzyłam, czekając na burzę. I nadeszła. Jej szok szybko przerodził się w gniew. To oszustwo. Zmanipulowałaś tatę, żeby przepisał ci dom. To powinno należeć także do mnie. Jej oskarżenie sprawiło, że parsknęłam śmiechem. Wciąż nie przyjmowała do wiadomości prawdy. Nadal sądziła, że ma jakiekolwiek prawo do czegoś, co nigdy nie było jej. Nie. Mój głos był stanowczy. Nigdy nie pomogłaś, nigdy się nie przejmowałaś. A teraz chcesz coś, co nie jest twoje? To tak nie działa. Zofia gwałtownie wstała, przewracając krzesło.
Jej oczy płonęły nienawiścią. To absurd, Maja. To niesprawiedliwe. Skrzyżowałam ramiona, czując spokój, którego się nie spodziewałam. Niesprawiedliwe? Niesprawiedliwe byłoby to, gdybym musiała dźwigać ten ciężar sama, a ty teraz dostałabyś połowę bez żadnego wysiłku. Niesprawiedliwe byłoby to, gdybyś miała prawo do czegoś, czego nigdy nie doceniałaś. Niesprawiedliwe byłoby to, gdybyś dostawała cokolwiek za darmo, nie ponosząc żadnych konsekwencji. Ale teraz, Zofia, pochyliłam się lekko w jej stronę, patrząc jej prosto w oczy. Teraz nie masz nic. Otworzyła usta, by coś powiedzieć, ale żadne słowo nie padło. Bo wiedziała, że to prawda. Mój ojciec westchnął cicho obok mnie, jego twarz była pełna zmęczenia i smutku. Kochał Zofię, ale w tamtym momencie, myślę, że po raz pierwszy zobaczył ją taką, jaka była naprawdę. Zofia była w potrzasku. I po raz pierwszy w życiu to zrozumiała. Cisza w pokoju była ciężka, dusząca. Zofia wciąż stała nieruchomo, próbując przetrawić to, co właśnie usłyszała. Nie miała nic. Żadnego prawa do domu, żadnej części spadku, który uważała za swój. Widziałam, jak w jej oczach duma walczyła z rzeczywistością. Przez całe życie Zofia była przekonana, że w jakiś sposób zawsze dostanie to, czego chce. Ale teraz, w obliczu prawdy, wszystko, co jej zostało, to porażka. To nie może się dziać, wyszeptała, jej głos się załamał. Odwróciła się do naszego ojca, jakby liczyła, że ją uratuje. Tato, pozwoliłeś na to? Wiedziałeś, że ona zabrała mi moją część domu? Ojciec uniósł na nią swoje zmęczone oczy. Tym razem nie było w nich czułości. Nie ma tu nic twojego, Zofia. Nigdy nie było. Jej twarz pobladła, jakby te słowa były ciosem prosto w serce. Jej usta lekko się rozchyliły, jakby chciała coś powiedzieć. Ale jego spojrzenie było twarde, nieustępliwe. Nie zamierzał jej bronić. Nie tym razem. Była sama. Zofia zacisnęła pięści. Nie zamierzała poddać się tak łatwo. Myślisz, że to tak się skończy, Maja? Pójdę do sądu. Mam swoje prawa. Skrzyżowałam ramiona, niewzruszona. Proszę bardzo. Wynajmij prawnika. Wydaj swoje pieniądze. Będę tutaj, patrząc, jak odkrywasz to, co już wiesz, ten dom należy do mnie. Jej oczy płonęły czystą nienawiścią. Ale nie bałam się. Po raz pierwszy to ona straciła kontrolę. Przez moment myślałam, że rzuci się na mnie, zacznie krzyczeć, zrobi awanturę. Ale wtedy coś w jej twarzy się zmieniło. W jej oczach pojawiła się nie tylko wściekłość, ale też upokorzenie. Wiedziała, że mam rację.
Zofia chwyciła torebkę, wzięła głęboki oddech i uniosła podbródek. Ostatnia próba zachowania resztek godności. Oboje będziecie tego żałować. Odwróciła się i wyszła. Drzwi trzasnęły za nią z hukiem. I wtedy cisza. Mój ojciec westchnął ciężko i przetarł twarz dłonią. Był wyczerpany. Ale też wyglądał na ulgę. Usiadłam obok niego, czując, jak ciężar ostatnich dni znika z moich ramion. Wszystko w porządku? Zapytałam cicho. Spojrzał na mnie i uśmiechnął się. Był to uśmiech mały, zmęczony, ale szczery. Mam ciebie. To mi wystarczy. Łzy napłynęły mi do oczu. Tym razem nie płakałam ze zmęczenia. Nie płakałam z frustracji. Płakałam, bo po raz pierwszy czułam, że wszystko, co zrobiłam, miało sens. Od tego dnia dom pozostał na swoim miejscu. Ale już bez cienia chciwości i interesowności. Zofia nigdy nie wróciła. A ja? Ja w końcu żyłam w spokoju.